Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiejszym tematem głównym będzie brzegowanie desek tarcicy. Co zrobić, gdy mamy taką deskę, która ma nierówne obrzeża, a musimy przeciąć ją wzdłuż. Nie uda nam się to zrobić na zwykłej pilarce przy przekładnicy wzdłużnej. Ci, co mają pilarki ze stołem formatowym, no to dla nich problem nie istnieje, ale niestety no, nie każdy taką pilarkę posiada. Co zrobić w takim wypadku? Jeżeli ta krawędź jest w miarę równa, nie jest tak mocno powyginana jak w tym wypadku, można przestrugać ją na strugarce. I dopiero wtedy, gdy mamy tutaj równą, idealnie prostą linię, możemy wrzucić to na pilarkę i przy przekładnicy wzdłużnej dopiero możemy to porozcinać na mniejsze kawałki. Co zrobić z tak dużymi krzywiznami? No, naprawdę trzeba by było być niezłym desperatem, żeby to robić na strugarce. Ja dzisiaj zrobię przyrząd do brzegowania tarcicy. Także zapraszam na film. Zobaczcie, w jaki sposób to zrobiłem i zobaczycie, że bardzo fajnie i łatwo później takie prace przy brzegowaniu tarcicy będą nam szły. Zapraszam na film.
Prowadzenie mam już zrobione. Klej wysechł. Także płyta już praktycznie jest gotowa. Zostało mi teraz do wyfrezowania dwa rowki, w które wpuszczę takie profile pod śruby zamkowe. Jest to profil T. Nie musi on być na całej szerokości, z tego względu, że deska, którą będziemy kładli, jeżeli będzie cięta z tej strony, to docisk i tak będzie trzymał ją tutaj, także bez sensu jest dawać profil na drugiej połowie płyty, skoro i tak on tam nie będzie wykorzystywany. W międzyczasie, czekając aż klej mi wyschnie, zrobiłem nowe dociski. Są od tych moich starszych szersze o 2 cm i dłuższe o jakieś 30-40 mm, co umożliwi to, że będą mocniej i dalej dociskać. Te miałem na śruby szóstki, te będą na śruby ósemki. Dlaczego? Dlatego, że przecinając większą deskę są większe naprężenia i chcę, żeby po prostu mocniej one dociskały, żeby były stabilniejsze i lepiej trzymały materiał. Myślę, że jak dam dwa takie profile, to w zupełności powinny wystarczyć. Ewentualnie, jeżeli będę widział, że coś się dzieje, że zaczyna wyrywać przecinaną deskę, wtedy dofrezuję trzeci rowek i dorzucę trzeci profil. Jeżeli chodzi o dociski, nie pokazywałem, jak je robiłem, z tego względu, że był już film o nich. Także link do filmu o tych dociskach znajdziecie w opisie pod filmem. Wrzucę Wam też pod film w opisie link do pewnego kanału, w którym znajdziecie szablon, jak zrobić takie pokrętła.
Tam człowiek bardzo fajnie pokazuje krok po kroku, jak wykonać takie pokrętła. Nie będę dublował i pokazywał tego jeszcze raz. Wrzucę Wam po prostu link do jego filmu. Zobaczycie, jak fajnie i łatwo można zrobić. No to co? Frezujemy rowki. Aha, prowadnice te profilowe, aluminiowe będą wpuszczone, wklejone na klej epoksydowy i dodatkowo jeszcze będą przykręcone wkrętami. Sprawdziło mi się to w sankach, które robiłem i powiem Wam, że czasami jak mocniej dociskam, czuć po prostu jak trzeszczy. Także sam klej mógłby po prostu tego nie utrzymać, dlatego dodatkowo wzmacniam to wkrętami. I jeżeli do takich celów stosowalibyście takie profile, to kupując zwróćcie uwagę na grubość ścianek. Bardzo dużo profili ma ściankę 1 mm, 1,5 mm. Jest to za słaba ścianka. Jeżeli mocniej dokręcimy śrubę, to ta ścianka zostanie nam wyrwana. Zwracajcie uwagę właśnie przy kupnie na grubość górnej płaszczyzny. U mnie ma to 3 mm, w zupełności to wystarcza. To co? Frezujemy.
I mój przyrząd do brzegowania desek jest już gotowy. Dwa razy zabezpieczyłem go olejem tarasowym. Może to nic wyszukanego, ale akurat był pod ręką, nie mam co z nim zrobić, a pamiętajmy o jednym, że to jest przyrząd do warsztatu, do pracy, który będzie niszczył się, będzie się wycierał, będzie obijany. Nie jest to mebel do salonu, także w zupełności taka impregnacja mu wystarczy. No cóż, mam tutaj dwie deski, które akurat muszę przyciąć. Mają długość 1,30 m. Także bez żadnego problemu myślę, że teraz mi się uda je równo, ładnie zbrzegować. Nie tak jak prędzej. Także kładziemy, ustawiamy sobie tak jak chcemy, żeby ta linia cięcia nam przebiegała. Dwa dociski.
Materiał dociśnięty, stabilny. Także jedziemy na pilarkę, zobaczymy, jak się sprawuje w praktyce.
Jak widzicie, przyrząd sprawuje się naprawdę dobrze. Cięte krawędzie jest naprawdę równa. I teraz już wystarczy tylko przekładnica równoległa i przy przekładnicy równoległej mogę już sobie docinać jak sobie chcę, na jakie szerokości i tak dalej. Chodziło tylko o to, żeby uzyskać tą pierwszą krawędź właśnie równoległą, równą w linii prostej i dzięki temu przyrządowi udaje się to super. Oprócz tego, że mogę na nim brzegować deski, mogę jeszcze ciąć pod kątem. Wystarczy, że ustawię sobie materiał, obojętnie czy będzie to deska, czy będzie to płyta, cokolwiek. Mogę sobie to ustawić pod takim kątem, jakbym chciał mieć to ucięte. I bez żadnego najmniejszego problemu takie cięcie mogę wykonać. Przyrząd jest naprawdę bardzo prosty do wykonania, a naprawdę bardzo ułatwia pracę, zwłaszcza przy drewnie. Wystarczyło, słuchajcie, kawałek płyty, kawałek deseczki, dwie prowadnice, dwa dociski i bez żadnego problemu, nie mając pilarki ze stołem formatowym, mogę w tej chwili formatować sobie deski, płyty. Także na pewno mi się to przyda, na pewno będę z tego korzystał i na pewno będzie wykorzystywane. Polecam każdemu do zrobienia sobie taki przyrząd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I cóż, zapraszam Was na kolejne filmy, które już niedługo się pojawią. Zapraszam Was również do subskrybowania kanału, kto jeszcze tego nie robi. Do komentowania w komentarzach, zawsze chętnie odpisuję na Wasze komentarze w miarę możliwości, jak najszybciej tylko mogę. I zapraszam Was również na forum kornikowo.pl. Jest to te same forum, co miało nazwę Dit Underground. Zmieniła się po prostu nazwa, ale forum, ludzie, wszystko na tym forum pozostało, jest to samo. I zapraszam Was również na grupę i kanał Pasjonaci w Dechę. Tam chłopaki również dzielą się wiedzą, pokazują swoje projekty. Zapraszam Was do oglądania następnych filmów. Trzymajcie się, cześć!